Witam wszystkich w odcinku Zagrajmy w Stalkera, Cień Czarnobyla. Odcinek będzie krótki, bo chciałbym wam pokazać, jak zdobyć kombinezon najemnika. Tak, zaczynamy od rozmowy z nim, aż nas wypuści z tego pomieszczenia. Mamy... O, dobra. A no jest, początkowy kombinezon. Tutaj mamy go. I wszystko ma plus 10%. A tamten jest 1000 razy, znaczy nie 1000, tylko jest dużo lepszy. Sami zaraz zobaczycie zresztą. Tak. Idziemy tędy. Dobra, chowamy tą latarkę. Okej, biegniemy, biegniemy. Musimy porozmawiać z... O, sam nawet to powiedział. On daje nam pistolet. I wtedy robimy tak. Chodzimy tędy. Tędy. I skaczemy do skutku. Aż się tam... O kurczę, aż się wdrapiemy tam. Dobra. Ostatnia próba i... Nie jest to proste. Nie próbujcie z drabinki, bo będzie to jeszcze bardziej cięższe. O! O, wpadłem fajnie. Okej, jak już wejdziemy, rozpędzamy się i skaczemy na drugi dach. Po wejściu mamy tu skrzynię, następnie ją rozwalamy i wypada zbroja. Zbieramy kombinezon najemnika, prawda? <laughs> I mamy on 600 ru, kosztuje 6000, no 6000 i mamy plus 30, plus 20. Myślę, że pomogłem wam i oglądajcie nasz kanał, subskrybujcie i komentujcie. Żegnam.